Cześć, tu Ania z Nauki Marzeń z Wizualnej Matematyki. Chciałabym Ci dzisiaj przedstawić rozwiązanie zadania z matury 2019, poziom podstawowy, która odbyła się w maju. Przed nami zadanie 23, które brzmi tak. Mediana zestawu 6 danych liczb 4, 8, 21a, 16, 25 jest równa 14. Zatem, no i tutaj mamy zaznaczyć, jakie jest a, czy ono jest siódemką, czy dwunastką, czternastką, czy dwudziestką. Co to jest mediana? Medianę mamy tutaj też w tablicach pokazaną w takim dziale jak parametry danych statystycznych. I teraz medianą uporządkowanego w kolejności niemalejącej zbioru danych liczbowych jest i dla nieparzystych, i dla parzystych. I teraz tak, żeby to było po polsku, no to mediana to jest taka wartość środkowa, ale zestawu danych, czyli wszystkich liczb, które są uporządkowane niemalejąco, czyli od najmniejszej do największej. I teraz zobaczcie, my nie wiemy, jakie jest tutaj nasze A, ale możemy sprawdzić każdą odpowiedź po kolei i zobaczyć, kiedy ta mediana wyjdzie 14. No to sobie zacznijmy, jeśli A byłoby siódemką. Sprawdzamy A równa się 7 i segregujemy od najmniejszej do największej, czyli najmniejsza będzie czwórka, później będzie nasza siódemka, czyli nasze A, później ósemka, następnie szesnastka, 21 i 25. Teraz zobaczcie, żeby wyznaczyć medianę, to jest taka wartość środkowa, to tak, skreślamy jedną tu, drugą tu, tu, tu. I teraz zostały nam te dwie. No to dodajemy je do siebie i dzielimy przez 2. Czyli tutaj 8 plus 16 to będzie 24 na 2 jest równe 12, czyli nasza ta mediana jest równa 12, a oni nam mówią, że ma być 14, czyli już wiemy, że odpowiedź A jest nieprawidłowa. No to sprawdzamy teraz odpowiedź B. Czyli jeśli naszym A byłoby 12, segregujemy i obliczamy medianę. Dobra, no to jeśli A będzie 12, to będzie najmniejsza będzie czwórka, później będzie ósemka, później nasza dwunastka, szesnastka, 21 i 25. I tak samo skreślamy tu, tutaj, stąd i stąd i zostały nam dwie. Tu. Dodajemy je do siebie, czyli 12 plus 16 na 2 i dzielimy przez ilość. I tutaj widzicie, to jest 1, 2, 3, 4, 5, 6. I tutaj jest ten wzór. Tak, jak jest 6, no zobaczcie, jaki jest tutaj skomplikowany. Masakra, nie? Ja bym chyba nie wiedziała, jakbym nie była dobra z matmy, <laughs> co ja mam z tym zrobić. Ale tutaj jest ten wylaż poprzedni i następny i one są podzielone przez 2.
Dlatego też 16 plus 12 to będzie nasze 28 na 2 jest 14. Tak? I teraz zgadza się? Zgadza się, czyli odpowiedź B jest prawidłowa. Jeśli podobał Ci się sposób, w jaki tłumaczę matematykę, to zostaw mi tutaj suba, kliknij i przekaż też znajomym, że jest taki kanał, w którym matematyka staje się prosta i jest mówiona po polsku, a nie po matematycznemu. Staram się, żeby każdy ją rozumiał i bardzo to uwielbiam. Przekazywać wiedzę Wam, żebyście też mogli coś więcej z tego wynieść, a nie tylko suche liczenie, żebyście zrozumieli, o co chodzi w matematyce.